Była zimna, deszczowa noc.
Narzeczona ciastka.
Ciastek?
Dziewczyna wyrzuciła mnie z domu. A, no wiesz, jakieś bzdury w stylu, że jej nie szanuję, bla, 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 bla.
Co? Ale ty przecież jesteś taki uroczy.
No wiem, cały czas jej to powtarzałem. Potrzebna mi kobieta, która o mnie zadba.
A, mogę ci pomóc, przyjacielu. Co powiesz na te?
Ej, jakaś taka...
Podoba się, a?
Nie, dziwna jest.
A co powiesz na te?
Bez ręka? Nie, okropna!
No dobrze, no to może ta.
Tak, chcę tę! O, jest przepiękna! Zawsze o takiej marzyłem. Nie, więcej cukru!
Ale to jest niezgodne z przepisem.
Wiem, co robię, stary. Chcę, żeby była naprawdę słodka. Chcę, żeby mnie kochała do końca życia.
Igrasz z ogniem, przyjacielu. Nikt nigdy nie sypał do ciasta tyle cukru. Zadzierasz z siłami, których natury nawet nie potrafisz sobie wyobrazić.
Włóż ją wreszcie do pieca! Ej, nie za dużo tu nas? Wypadł z baru. O, mój Boże, kocham ją! Wyglądasz jak aniołek z choinki. A do tego jesteś gorąca! Halo? Halo? A mogło być tak pięknie.
Ciastuś? Jesteś ciastuś? Ten, dla którego jestem stworzona? Och, będziemy już razem aż do śmierci.
Słodka!
No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me.
So happy together.
Jesteś szczęśliwy, kochanie?
No ba! Czas, który z tobą spędziłem, to było najlepsze 7,5 minuty mojego życia.
Cudnie, bo to przecież dopiero początek. Będę cię strasznie kochać i tulić, tulić, i cię tuczyć, i cię ubierać, i cię kąpać, i cię termosić, i otaczać swoją miłością.
No!
I tak już na wieki, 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 wieki i na wieki wieków.
Wiesz co? Trochę się tu zrobiło duszno, więc może lepiej pójdę się przewietrzyć. O, co to?
O nie, kochanie.
Ratunku!
Na pewno nie bez parasola.
Co jest?
Daj, może ja to zrobię. Ale zaczekaj!
Cukiereczku, czy mógłbym cię prosić o jedną taką maleńką przysługę?
Co zechcesz?
Daj mi spokój przez 30 sekund!
No może z wyjątkiem tego.
Wiesz co? Nie wziąłem swoich lukrowanych guziczków, no więc <laughs> haha, mogłabyś pobiec i mi je przynieść, proszę?
Jasne, że tak. Zaraz wracam. Ciasiu, Ciasiu.
Ciach, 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 biegnij ile masz sił, albo przez resztę życia w męczarniach będziesz... O!
Och, Ciasiu, ja nie rozumiem. Myślałam, że ci jest dobrze.
Nie. No wiesz,
To moja wina. Powinnam się bardziej starać.
Nie, nie, już bardziej się nie staraj!
Nie jestem wystarczająco ładna. Przecież mogę być ładna. Bardzo ładna. Taka, o jakiej marzyłeś.
Nie!
Nie pamiętasz?
Zostaw mnie!
Ciasiu! Puść się, kochanie! Zleć ze mną! Przecież mieliśmy być razem aż do śmierci!
Albo wiesz co? Sama się służ!
O! Razem aż do śmierci!
Matko, co za noc! Całe szczęście, że już po wszystkim! O, no cóż, nic nie trwa wiecznie.